Lootbox. Sony podnosi ceny gier, Ubisoft potwierdza remake Black Flaga, Xbox czekają poważne zmiany. Mam nadzieję, że te zmiany to będzie podniesienie cen, bo uważam, że na Xboxie jest kurwa za tanio. Dobra, oglądamy.
Sony naprawdę mocno podniosło ceny gier w P S Store. Ubisoft zareagował na plotki dotyczące remake'u Assassin's Creed cztery Black Flag i w pewien sposób potwierdził jego istnienie.
Siema Jerzy.
Xboxa czekają naprawdę poważne zmiany, no i wiele więcej w dzisiejszym odcinku, więc bez przedłużania lecimy z materiałem.
Mhm.
Wczoraj mówiliśmy sobie o tym, jak aktor, który podkłada głos pod Edwarda Kenwaya w Assassin's Creed cztery Black Flag, ujawnił, że jeżeli chodzi o remake tejże odsłony, no to coś jest na rzeczy. No i tym razem Ubisoft zabrał głos, bo widzi, że troszkę już temat został podsycony, podłapany przez graczy. No i wrzucili krótki film na swojego Twittera, nad którym to napisali, cytuję, mentalnie jestem tutaj. Także no chyba mówi to samo za siebie.
A to jeszcze w ogóle francuski wydział.
Remake Black Flaga to akurat dość mocna szansa dla Ubisoftu. Zdaniem niektórych osób nie jest
Ale... No nie, no ale tak szczerze, w sensie co oni by mogli zrobić w Black Flagu, żeby go zremakeować? Czy to jest gra, która zestarzała się aż tak źle, żeby trzeba było ją remakeować? No kurwa, no nie, Oszu- nie oszukujmy się, Black Flag jest grą, która technicznie działa dobrze, to znaczy te walki na statkach, ten system kombatu, to, to nie jest problemem. Największy problem Black Flaga to jest coś, czego się nie da naprawić w remake'u, czyli struktura kurwa questów. Struktura questów w Black Flagu to jest niepoważne gówno. Struktura questów w Black Flagu polega na tym, że idziesz za typem, którego śledzisz przez tam dwadzieścia piętnaście minut, yy, potem stoisz obok niego przez pięć minut, żeby podsłuchać jakąś konwersację i potem go znowu kurwa śledzisz. I co najlepsze, oni stwierdzili, że ten, ta formuła tych misji śledzących jest tak dobra, że wpierdolą to także do misji na morzu, więc masz misję, gdzie śledzisz kogoś, ale statkiem. Mhm. No wybitne, kurwa, no naprawdę wybitne. Więc realnie nie wiem, co oni by mogli zrobić w takim remake'u Black Flaga. Jeżeli by tych questów nie zmienili, to równie dobrze mogliby tej gry nie wydawać, bo to, to, to nic nie zmieni. Ludzie tego nie kupią, a przynajmniej mi się wydaje, że ludzie tego nie kupią, bo równie dobrze mogą po prostu zagrać w oryginał i dostać to samo doświadczenie.
on wcale potrzebny, ale spójrzmy sobie na to inaczej. W dobie remake'ów, remasterów przyjąłby się naprawdę dobrze, tym bardziej, że jest to zdaniem wielu osób najlepsza odsłona tej serii. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to obserwujcie naszego Instagrama, lecimy po cztery tysiące followów. Dość często pojawiają się tam newsy z wyprzedzeniem, także nazwa wyświetla wam się teraz na ekranie, link macie również w opisie. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, po ostatnim odcinku zasubskrybowało tyle osób, także oczywiście fajnie by było to przebić. Steam wprowadza bardzo ciekawą funkcję. Chwilę temu mogliśmy już o niej usłyszeć. Jest to monitor wydajności, który będzie dokładnie sprawdzał to, jak działa nam dana gra, ile mamy klatek na sekundę z włączonymi różnymi trybami, bez włączonych trybów i tak dalej. Ale dobra, przejdźmy sobie do szczegółów, o co dokładnie tutaj chodzi. Jeżeli chodzi o najważniejsze nowości, no to mamy możliwość rozdzielenia we wskaźnikach klatek na sekundę wygenerowanych z użyciem D L S S czy F S R od faktycznej liczby F P S-ów.
Mhm.
Zatem możemy sprawdzić, jak tak naprawdę działa nam dana gra, bez jakichś tam
O! A to mega Ej, to jest mega przydatne narzędzie dla recenzentów, bo dzięki temu można faktycznie patrzeć, która gra jest dobrze zoptymalizowana, a która gra coś teguje D L S S-em.
wspomagaczy. Te fragmenty danych mogą być przydatne w zrozumieniu przyczyn słabej wydajności gry, niezależnie od tego, czy jest nią wolny procesor, układ graficzny lub zbyt wysokie ustawienia, które zbyt mocno obciążają pamięć RAM lub V RAM. Nowy zaktualizowany system wydajności oferuje cztery podstawowe poziomy monitorowania stanu rzeczy.
Wystarczy podzielić przez dwa.
Możemy sprawdzić sobie pojedynczą wydajność, rozbudowane wyświetlanie danych, szczegóły można dostosować w czasie rzeczywistym, możemy także dostosować nasycenie kolorów, rozmiar tekstu oraz poziom przezroczystości tła i tak dalej, i tak dalej, także takie pierdoły. Jeżeli chodzi o te nowe opcje wydajności, no to znajdziemy je w ustawieniach, w menu, w grze, a jeżeli jeszcze ich nie widzicie, no to zrestartujcie Steama i wydaje mi się, że jeżeli chodzi o dzisiejsze czasy, gdy często nie jesteśmy pewni co do optymalizacji danej gry, no to będzie to potrzebne.
No to już jest? Aha. Ty, dobre.
Na pewno nie jedna osoba, która ogląda ten materiał, kojarzy serię Ghost Recon, której swego czasu bawiło się naprawdę sporo osób. Co prawda ostatnia odsłona, czyli Breakpoint, która ukazała się jakieś sześć lat temu, nie przyjęła się za dobrze, dlatego Ubisoft postanowił chyba zrobić sobie dłuższą przerwę,
Znaczy w ogóle <laughs> jak ja patrzyłem sobie ostatnio na tytuły Ubisoftu, to ja już byłem w stanie przewidywać, że oni totalnie tego Ghost Recona porzucili, bo tak się zastanawiałem w sumie, czy oni, m, czy jest jeszcze jakikolwiek sens, żeby oni w jakikolwiek sposób angażowali się w produkcję tej serii? W sensie, czy jest jeszcze w ogóle możliwe to, że oni by jakoś P R-owo wyratowali dołek, który wykopał pod sobą Breakpoint i te Wildlandsy w sumie też, bo tam też nie było najlepiej. Bo tak realnie, ja, ja nie wiem, czy to jest seria, która dalej ma fanów po tych dwóch ostatnich odsłonach, a przerwa była tak długa, że świadomość tej marki już praktycznie no, nie istnieje. Z tej perspektywy się na przykład zastanawiam nad tym, y, w którą oni stronę pójdą i czy w ogóle będą chcieli cokolwiek z tym robić.
jeżeli chodzi o tę serię. Skupili się na innych rzeczach, wiemy dzisiaj, w jakiej są sytuacji i że wydanie kolejnej odsłony muszą bardzo dokładnie przemyśleć, żeby po prostu nie wtopić pieniędzy. Okazuje się, że kolejna część Ghost Recon zapewne powstaje i Ubisoft nie porzucił tej serii.
Okej.
Informację przekazał Tom Henderson, czyli jeden z głównych naczelnych informatorów, jeżeli chodzi o branżę gier. Stwierdził, że nowe Ghost Recon o nazwie kodowej O V R jeszcze przed końcem roku wejdzie w fazę wewnętrznych testów alfa, a premiera podobno planowana jest
W ogóle właśnie, bo ja widzę, że wy piszecie o tym remake'u z Black Flaga. Też, mi też się w ogóle w pewnym sensie wydaje, że z Black Flagiem to jest trochę tak, że to jest gra, która jest bardzo dobra, ale z perspektywy czasów, w których wyszła. I wydaje mi się, że gdyby w dzisiejszych czasach wydać Black Flaga, to nawet jeżeli ten system pływania statkami dalej byłby zajebisty, to ogólna struktura tej gry, już pomijając nawet questy, co nie? Ogólna struktura tej gry, to jak skonstruowany jest otwarty świat, mam ogromne wrażenie, że ludzie byliby tym już kurwa po prostu zmęczeni. I jestem bardzo ciekawy tego, jaki byłby odbiór Black Flaga z perspektywy dzisiejszych czasów, bo jeżeli ja miałbym robić swoje strzały, to wątpię, żeby ta gra zdobyła oczekiwane, yy, oczekiwane wyniki. Plus jeszcze dobrze w ogóle uwagę zwróciłeś, Kuptyś. Yy, wychodzenie z Animusa to jest główny powód, dla którego ja do tej gry nie wracam. Wychodzenie z Animusa, w ogóle, kurwa, wyobraźcie sobie, że jesteście na spotkaniu w Ubisoftie, co nie? Siedzicie w tym, yy, w tym pokoju konferencyjnym, przy tym wielkim stole, siedzicie tam z prezesami, z designerami i, yy, i tam prezes się pyta, czy tam jakiś główny designer, czy ktokolwiek inny. Słuchajcie, jak możemy jeszcze bardziej urozmaicić tą grę o piratach? I typ z końca biura odpowiada tak. Co, wydaje mi się, że powinniśmy dodać taki segment, w którym gra o piratach przestaje być grą o piratach. Chodzisz po biurze z perspektywy pierwszej osoby, nie możesz nic robić i podjąć żadnej interakcji poza jakimiś dennymi zagadkami logicznymi i całość jest niepomijalna i wyskakuje ci w najbardziej kulminacyjnych momentach gameplayu, dosłownie tworząc cliffhangery wewnątrz gry. I typ, kurwa, ten designer mówi tak. Genialne.
Na jesień dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, także już niedługo. Henderson już jakiś czas temu informował, że nowy Ghost Recon zaoferuje bardziej realistyczny styl rozgrywki oraz model trzecioosobowy. Twierdzi, że widział już fragmenty rozgrywki i porównuje to do kampanii z Modern Warfare, także jest bardzo dobrze. Oraz uwaga, przyrównał to do Ready or Not, czyli bardzo realistycznego, taktycznego shootera.
Oho. No tak, na pewno Ubisoftowi się uda, stary, zrobienie gry na miarę Ready or Not.
Według
A słyszeliście w ogóle, jaka jest afera w Ready or Not teraz? To mi to na Twitterze wyskoczyło, to aż tak dopowiem własnego newsa od siebie. Patrzcie na to, co nie? Jak wejdziecie sobie na Ready or Not, to zobaczycie, że gra ma mieszane recenzje. czterdzieści procent pozytywnych recenzji z ostatnich trzydziestu dni. I możecie sobie zapytać, kurwa, o co chodzi? No i teraz tak, Ready or Not jest grą bardzo brutalną. Tam macie level z strzelaniną szkolną. Tam chyba, nie pamiętam, czy oni w końcu to dodali, czy nie. Chyba na uniwersytecie bardziej. Yy, tam macie level chociażby z, który rekreuje faktyczny zamach z takiego klubu nocnego. Yy, i ogólnie bardzo to jest brutalne, bardzo tam jest dużo takich elementów, gdzie na przykład można zobaczyć, jak ym, jakiś trup trzyma telefon, gdzie pisze, żegna się z rodziną w es em esach. No w ogóle pojebane rzeczy tam się dzieją, co nie? I oni wydali Ready or Not na konsolę i na konsolach musieli tą grę ocenzurować, ponieważ Sony i Microsoft to są jebane cipeczki i nie pozwalają na takie rzeczy w grach. Yy, I jako iż teraz dodali crossplaya, to wersję pecetową też ocenzurowali, co oznacza, że dosłownie powywalali content yy, <laughs> z gierki, bo stwierdzili, że jest zbyt brutalny i w sumie to głównie ludzie przez tą brutalność i realizm zaczynali to kupować, a teraz się okazuje, że to jest totalnie wywalone, co nie? <laughs> To jest śmieszne. Cenzura dosłownie. Znaczy, no nie wiem, czy to jest obsranie zbroi, to jest bardziej zwrócenie się w, kon- w kierunku takiego zarobku, co nie? I tyle.
Gra zostanie ujawniona w przyszłym roku, prawdopodobnie na początku lata. Do tego Henderson podjął temat remake'u Piasków Czasu, który jego zdaniem ma ukazać się jeszcze przed końcem marca przyszłego roku.
No grid, grid.
Twórcy The Alters rzekomo użyli czatu G P T do tłumaczenia gry. To już wiemy, mówiliśmy sobie o tym wczoraj, natomiast jak się do tego odnieśli? Czy mają coś na swoje wytłumaczenie? Ogólnie zdaniem wielu osób ta cała drama o A I no jest zupełnie bez sensu. Oczywiście wiadomo, że po to są takie
A czy, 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 co, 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 co? Jeszcze raz? Ja, bo ja chyba nie zwróciłem uwagi.
Twórcy The Alters rzekomo użyli czatu G P T do tłumaczenia gry.
Okej.
To już wiemy, mówiliśmy sobie o tym wczoraj, natomiast jak się do tego odnieśli? Czy mają coś na swoje wytłumaczenie? Ogólnie zdaniem wielu
Ty, ale czemu mieliby kurwa nie używać? W sensie, no nie wiem, czy jest ktoś, kto byłby mi w stanie wytłumaczyć racjonalny argument, dla którego ktoś miałby nie używać czatu G P T do tłumaczenia rzeczy z angielskiego na polski albo na odwrót, ale mieliby używać tłumacza Google. No przepraszam kurwa bardzo, ale tłumacz Google też zabiera pracę tłumaczom. Nie, dobra, no to jest już jakiś skrajny idiotyzm. A mnie wkurwia takie podejście do A I. Wiecie, z kim ja ostatnio gadałem? Ja ostatnio gadałem z Gadgadem, co nie? Gadgad to jest ziomek, który jest tam artystą, rysownikiem, youtuberem, streamerem. Możecie go kojarzyć, bo on miał taki mega... <laughs> No, to jest emotka gada. On miał taki mega duży filmik. Gad... God, kurwa. Gad, blondynki. On miał taki filmik, gdzie wyjaśniał tą typiarkę, co nie? No to ma trzysta tysięcy wyświetleń, co nie? Generalnie to jest ten ziomek, co nie? Gen- ja z nim gadałem na temat A I, bo byłem ciekawy, co on powie. I on powiedział, że kurwa, A I przez artystów niektórych też jest wykorzystywane, bo okazuje się, że artyści wykorzystują na przykład A I, żeby zrobić sobie referencje do rysowania, co nie? Żeby na przykład narysować coś dokładniej dzięki pewnej wizualizacji swojej koncepcji, co nie? I zajebiście. Artyści używają A I. Nikomu to pracy nie zabiera, wręcz przeciwnie, pozwala im wykonywać więcej prac, kurwa, w krótszym czasie. Ale jak ziomek użyje już czatu G P T, stary, do tłumaczenia gierki, no to nie, to to jest już, kurwa, przesada, to jest już... Ja jestem ciekawy, jaka jest, jakie jest takie racjonalne uzasadnienie, dlaczego ktoś miałby nie używać czatu G P T, ale za to mógłby używać tłumacza Google, kurwa. No nie wiem, ten sposób nauczania, no nie rozumiem tego.
Wielu osób ta cała drama o A I no jest zupełnie bez sensu. Oczywiście wiadomo, że po to są takie rzeczy, żeby je wykorzystywać, tylko mogli trochę bardziej uważać, jeżeli chodzi o to tłumaczenie. No i też ludzie spieli się o to, że po prostu nie oznaczyli tego w zakładce Steamowej. No ale jak odnieśli się twórcy The Alters, polskie studio eleven bit? Przeprowadziliśmy dokładną analizę i potwierdziliśmy,
Kolejne porównanie z czapy. Nie no, powiedz, w jaki sposób to jest porównanie z czapy. Jest afera o to, że twórcy gry tłumaczyli grę z angielskiego albo z jakiegokolwiek języka na inny język za pomocą sztucznej inteligencji. Czym to się różni od kurwa tłumacza Google w kontekście zastosowania? Nie no, dawaj, bo ja jestem w chuj ciekawy. Aha, na koreański. Może być i na koreański.
Czym to się różni od zastosowania tłumacza Google w tym samym celu? Oba są zjebane. Aha. Czym to się różni? Oba są zjebane. Okej. Chyba taka logika się kurwa wysypała troszeczkę.
że był to odosobniony przypadek. Omawiany tekst zostanie zaktualizowany. Ze względu na ogromne ograniczenia czasowe zdecydowaliśmy się nie angażować naszych partnerów do spraw lokalizacji, użyliśmy A I, aby filmy były gotowe na premierę. Po premierze jednak
Różnica jest taka, że albo robisz coś porządnie, albo na odwal. Wolisz hamburgery czy cheeseburgery? Ja wolę dobrze wysmażone. Pogadane, co nie? <laughs> Taki typ konwersacji, kurwa, to jest.
planowaliśmy zaangażować nasze zaufane agencje tłumaczeniowe, aby zagwarantować, że te napisy zostaną potraktowane z taką samą starannością i jakością jak reszta gry. Ten proces jest już w toku, a aktualizowanie tłumaczenia zostanie wdrożone. Podkreślili, że teksty tłumaczone przez A I stanowią zaledwie zero przecinek trzy procent zawartości całej gry, więc jeżeli jest to prawda, no to faktycznie mówimy o bardzo odosobnionych przypadkach, no ale znalazły się one w grze, a takie rzeczy gracze zawsze wychwycają. No i czy jest to jakiś duży problem? Nie wydaje mi się.
<laughs> Bez kitu. <laughs> Dobra, jak oni już kurwa razem z promptem to przepisali, to...
A takie rzeczy gracze zawsze wychwycają. No i czy jest to jakiś duży problem?
To to jest inna sprawa.
Nie wydaje mi się. Mówi się, że Xbox ma zwolnić około dwadzieścia procent wszystkich pracowników, jeżeli chodzi o oddziały związane właśnie z grami. I rzekomo do zwolnień ma dojść jeszcze w tym tygodniu. Informację przekazał Jason Schreier, czyli również bardzo zaufany dziennikarz, który stwierdził, że Xbox właśnie zakończył rok fiskalny dwa tysiące dwudziesty szósty i masowe zwolnienia
Jezu, te poważne zmiany to są jakieś zwolnienia nierobów z firmy? No to dobrze, na plus.
nadchodzą wielkimi krokami, także zmieni
Może budżety się zmniejszą, jak będzie mniej nierobów pracowało.
się bardzo dużo w Xboxie, dużo osób straci pracę, niektórzy mogą nawet nie do końca zdawać sobie z tego sprawę. Jestem ciekaw, czy faktycznie będzie to aż dwadzieścia procent wszystkich pracowników, bo jeżeli tak,
Ej, ale my o tym gadaliśmy już wcześniej i ostatnio mieliśmy taką rozmowę na ten temat, że z jednej strony smucimy się, że biedni pracownicy są zwalniani, ale z drugiej strony okazuje się, że przez to, ile jest pracowników, podnoszone są budżety gier, a potem budżety gier stają się usprawiedliwieniem, żeby podnosić ceny gier. Więc ja się cieszę, że są layoffy, ja się cieszę, że są zwolnienia, bo im więcej zwolnień, tym mniejsze budżety, a im mniejsze budżety, tym mniej wymówek będą miały firmy do tego, żeby podnosić kurwa ceny gier i żeby nie kosztowały one zaraz cztery stówy za tytuł triple A. Więc dziękujemy bardzo Jason Schreier i tam ktokolwiek inny to zrobił za zwolnienia w Xboxie. Pozdrawiam serdecznie.
no to mówimy tutaj o bardzo wielu osobach. Zresztą ostatnimi czasy bardzo dużo mówi się o tych zwolnieniach w Microsoftie, a redukcje etatów mają nastąpić również w polskich oddziałach, także dotknie
Tylko wiesz co, i tak będą te ceny wysokie? Tak, ale wybijasz im argument z rąk, to jest najlepsze.
to mnóstwo osób.
Ceny w PlayStation Store idą w górę, nawet pomijając fakt tego, że marża jest tam na naprawdę chorym poziomie i jeżeli robimy zakupy w PlayStation Store, no to naprawdę bardzo dużo przepłacamy. Tak stwierdzili, że podniosą ceny jeszcze bardziej. Co prawda nie jest to jeszcze w Polsce.
Znaczy wiesz, cyfryzacja doprowadziła do upadku, znaczy do, do spadku cen gier, tylko my go nie odczuliśmy, bo jakby nie patrzeć, to gry są sprzedawane za sześćdziesiąt dolarów od piętnastu lub dwudziestu lat już od, od tego momentu, co nie? Pierwsze gry za sześćdziesiąt dolarów to tam wychodziły, kurwa, zanim ja się urodziłem, albo jakoś tak mniej więcej w tym etapie. To sobie policz teraz w kontekście inflacji, że jeżeli my dalej płacimy sześćdziesiąt dolarów za gry, to w kontekście inflacji to my tak naprawdę płacimy, no te ceny się zmniejszają, co nie? Jeżeli wydaje mi się, że w tym kontekście je, twórcy mieli bardzo duże usprawiedliwienie, żeby podnosić regularnie co pięć lat ceny o tam dosłownie jakieś groszowe ce-, sumy, żeby potem to wyszło na jakąś większą sumę, ze względu na to, że mamy yy, kurwa, no te kwestie stricte ekonomiczne, co nie? I to miało miejsce w prawie każdej branży. Ceny biletów do kin podskoczyły, ceny przekąsek w kinach podskoczyły, ceny wszystkiego, kurwa, podskoczyły, tylko gry zawsze kosztowały tyle samo przez prawie piętnaście dwadzieścia lat. I w tym kontekście, w tym konkretnym kontekście, no to wcale nie jest aż tak źle, co nie? Tylko teraz się okazuje, mm, i wydaje mi się, że to właśnie było przez to, że były minimalizowane koszty z cyfryzacji, chociażby dzięki temu, bo mimo tego, że ta inflacja szła w górę, to dzięki temu, że koszty były zminimalizowane, to to nie było przez te firmy faktycznie odczuwalne, przez co mogli zostawić grę na tych samych cenach i sprawiać, że więcej osób mogło je kupować, bla, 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 bla. Dla nich to wychodziło na jedno. Ale teraz już nie ma możliwości zrobienia takiej restrukturyzacji i ucięcia kosztów tak gwałtownie jak przy cyfryzacji, więc teraz są szukane wymówki, aby te ceny podnosić. No widzicie.
Natomiast zaczęło się to w innych krajach. Podniesienie cen dotknęło takich krajów jak Brazylia i Turcja, no i chodzi tutaj ogólnie o produkty takie jak właśnie gry, dodatki i tak dalej. I oczywiście Sony, jak i Xbox i tak dalej zapowiadali podwyżki cen gier. I nie jest to też jakaś duża tajemnica, natomiast miało to rozpocząć się za jakiś czas, a nie teraz, bo ludzie z Brazylii czy Turcji muszą już teraz płacić większe pieniądze i nawet nie są na to przygotowani.
Oni to z dnia na dzień jeszcze zrobili.
Sony podkreślało, że zmiany nie będą wprowadzane latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku i że będą dotyczyć tylko i wyłącznie tytułów first party, takich jak na przykład Ghost of Yotei, a tu okazuje się, że są wprowadzane trzy miesiące wcześniej, a do tego dotyczą również innych gier, więc no nie dotrzymali tutaj słowa, gracze są bardzo mocno zdenerwowani, no i jest to kwestia czasu, kiedy wejdzie to do innych krajów, również do Polski, gdzie podwyżki będą zapewne jeszcze większe niż w takiej Turcji czy Brazylii. Sony wydało także oficjalne oświadczenie, w którym tłumaczy, że wszystko jest spowodowane trudnymi warunkami rynkowymi, jak i
Kiedyś też zarabiałeś statystycznie dużo mniej. No tak.
No tak to, tak to działa generalnie, co nie?
wahaniami kursów walut i dodali także, że ceny są ustalane regionalnie w oparciu o bieżącą sytuację ekonomiczną. Podwyżki cen gier zostały poprzedzone także podwyżkami cen PlayStation Plus w takich krajach jak Australia, Turcja czy Kanada. I bardzo często mowa tutaj o zmianach cen o kilkanaście dolarów w górę. I tak oto chociażby Wuchang Fallen Feathers kosztował czterdzieści pięć dolarów, teraz kosztuje sześćdziesiąt dwa. The Outer Worlds dwa sześćdziesiąt cztery, teraz siedemdziesiąt trzy. Weźmy sobie też pod uwagę to, że w Brazylii w dwa tysiące dwudziestym piątym roku minimalne wynagrodzenie to tysiąc pięćset osiemnaście brazylijskich reali.
Ciak Illumination.
No i spójrzcie sobie na to, że teraz muszą wydać trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć na każdą z gier na tej liście i jest to prawie jedna trzecia ich miesięcznej wypłaty. Ten ruch jest też szczególnie kontrowersyjny, biorąc pod uwagę to, że obecnie trwają już sprawy dotyczące tych cen w PlayStation Store, tym, że Sony rzekomo okrada graczy i tak oto holenderscy gracze zdenerwowani całą sytuacją postanowili wziąć sprawy w swoje ręce, no i skierowali pozew w stronę właśnie Sony i PlayStation.
No kurwa.
Także nie myślcie sobie, że gracze tak to zostawili i że te ceny takie pozostaną, bo być może coś się w tej kwestii zmieni. Natomiast teraz wszyscy doskonale wiemy, że no, jeżeli chcecie kupować gdziekolwiek gry, to na pewno nie w P S Store, bo tam zabiorą wam dodatkowe kilkadziesiąt złotych do swojej kieszeni, tak naprawdę za nic. Dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.
Pozdro, dzięki wielkie, szacun.